Najnowszej okładce Nowej Gazety pojawiła się Marina Owsiannikowa ze swoim przekazem No War. To jest screen z wydania głównego Wiadomości Rosyjskich. To jest taki odpowiednik polskich wiadomości na jedynce. Dlaczego ta okładka jest tak ważna? Ze względu na to, że po pierwsze, Nowa Gazeta jest jedynym już w sumie teraz niezależnie działającym źródłem informacji i wychodzi ona tylko dlatego, że stosuje się do zasad, które w tym momencie są w Rosji, czyli nie używa słowa wojna. Na okładce, jak widzicie, słowo wojna zostało wypikselowane, a w całym wydaniu gazety nie znajdziemy słowa wojna.
Nie mieli tak naprawdę wyboru, mieli do wyboru albo się zamknąć, albo pisać o wojnie bez używania słowa wojna i w określony sposób tak, żeby dalej móc wychodzić. Redaktorem Nowej Gazety jest laureat pokojowej Nagrody Nobla Dmitrij Muratow, a w czasie rządów Putina zginęło, zostało zastrzelonych najczęściej 8 dziennikarzy Nowej Gazety, w tym słynna Anna Politkowska. A cała sprawa z Owsiannikową nie jest taka prosta.